Wygląda, że nagrywa normalnie, to, to ty jesteś teraz operatorem kamery. Ja jestem prowadzącym wywiad.
Dobra.
Jestem prowadzącym i jestem prowadzącym jednocześnie wywiad. Nie, bo jest, to zrobię może wprowadzenie, bo widzowie nie za bardzo wiedzą, o co chodzi. Otóż chodzi o to, że zdarza się nam, że robimy jakieś na kanale wywiady z ludźmi, którzy na przykład uzyskali licencję, zrobili gdzieś tytuł coacha, instruktora albo zrobili A F F. Natomiast dla mnie jest teraz bardzo fajny i ciekawy przypadek Dawida, który nie jest pierwszy, ale pierwszy raz chciałbym go zaprezentować jako coś, co uważam za normalne i prawidłowe, że właśnie nie skończył A F F, chociaż tak naprawdę gdyby, gdyby spiął pośladki, gdyby się przyłożył, to i pogoda była, i czas był, ale w swoim tempie szedł, w swoim części tempie zaszedł. Zresztą zobaczycie w trakcie teraz, kiedy będziemy mówili, to będę pokazywał fajne momenty z, z fajnego, fajnych jego skoków. I przechodzę teraz do, nazwijmy to pytania, nawet nie pytania, ile tematu, o którym chciałbym, żebym nie tylko ja gadał, bo zwykle gadam. Jak, jak, jak Dawid to widzisz, w sensie, bo wiem, że ja już wiem, bo z bezpieczeństwem zaczynam to, że wiem, że się podoba, tylko chodzi mi o to bardziej, co, co żeś znalazł w tym miejscu, jadąc na, na kurs A F F, co tak naprawdę nie jest kursem A F F.
Mhm. Mhm.
Może tak, tak pytanie sformułuję, co, co ty w tym widzisz?
Mhm. Eee, wiesz co, ja dobre angielskie sformułowanie mam, to jest stress management, czyli w jaki sposób eee, walczymy ze swoim stresem, w jaki, w jaki sposób eee, em, management, trudno mi znaleźć polskie słowo na to.
No, zarządzanie, ale, zarządzanie, ale tutaj w tym przypadku ładne słowo było, jak się uporać z pewnymi rzeczami, nie?
Zarządzanie, tak. Mhm, mhm, mhm.
Też jest ładne słowo, czyli bardziej jak się uporać z demonami.
Dokładnie, dokładnie. To, e, no to zarządzanie stresem, o co, o co chodzi w A F F-ie, co bardzo dużo osób sobie nie zdaje sprawy, ci, którzy chcą rozpocząć tą podróż, ale nie zaczęli jeszcze, e, jest, e, to jest, musisz, musisz, e, e, są pewne procedury, e, podczas, e, jak jesteś na ziemi, e, trening ziemny i potem wylot samolotem, e, i potem te procedury w powietrzu musisz zastosować. I, e, dla mnie tym stresem, dla mnie stresem nie sam, nie był, nie, nie był skok sam w sobie, dla mnie stresem jest, ja podchodziłem do każdego skoku tak, jakbym podchodził do egzaminu. Ja się czułem bardzo podobnie, e, tak jak podchodziłem na przykład do matury, jak miałem ten tydzień czy dwa tygodnie maturalne, kiedy każdego dnia mieliśmy egzamin maturalny i ja w swojej głowie powtarzałem wszystko to, całą tą wiedzę, którą zdobyłem.
I, e, i, i tylko było to oczekiwanie na ten egzamin i zastosowanie tej wiedzy w praktyce. I ten stresujący moment dla mnie był, nie było siedzenie nad tą kartką egzaminu, tylko to wszystko to, co się działo przed tym egzaminem. I wtedy ta adrenalina buzowała i tylko oczekiwałem z niecierpliwością na ten egzamin, ale jak już kartka przede mną była, już było spoko, już wiedziałem, co mam napisać i tak dalej. Ja bardzo podobnie tym razem się czułem, czyli były te kroki krok po kroku. Oczywiście to jest bardzo stresująca sytuacja, jest ta adrenalina, potężna adrenalina zaraz przed wylotem, potem już sam wyskok i, e, i te procedury są ok. Ale właśnie jak, jak zarządzać swoim, swoją własną głową e, przed tym skokiem, to był dla mnie taki główny problem. A dla mnie najlepszy sposób do zarządzania tego jest po prostu sobie wziąć czas, zastanowić się, być samemu, bez żadnych ludzi dookoła. To jest właśnie, to, to był właśnie problem dla mnie ze, e, ze strefą albo e, wiesz, z byciem na mieszkaniu. Są ludzie, jest, jesteś otoczony cały czas ludźmi, ci ludzie są doświadczonymi spadochroniarzami, oni cały czas opowiadają o tym. Nie chcę tego słuchać, ja mam, ja jestem na swojej drodze, jestem na samym początku, ja chcę się skoncentrować na tym, żeby wykonać to zadanie, nie chcę z nikim rozmawiać, po prostu chcę pomyśleć o tym swo- swobodnie i u mnie to po prostu zabiera dużo czasu, dlatego miałem jeden dzień, kiedy musiałem sobie wziąć przerwę, potem był inny dzień, kiedy musiałem sobie wziąć przerwę, a po każdym skoku musiałem sobie usiąść i przemyśleć to głęboko, jak ten skok poszedł, co poprawić, co poszło źle i oczywiście przygotować się do następnego skoku też mentalnie, bo tam ka- z każdym skokiem coś nowego dochodzi.
Mhm. Mhm. No ja nie chciałem też popychać cię w żaden sposób, bo też uważam, że to jest jak, jak też to wymyśliłem sam, dywanu nie ma co pchać, bo się marszczy, w związku z tym albo fałduje, też jest ładne słowo.
Mhm. Mhm.
I y, przychodzi czas, kiedy dla każdego jest, jest jego, jego tempo. Miałem takiego Jamesa, który niesamowicie teraz fajnie skacze, bardzo ciekawy człowiek, inżynier, który, który najpierw przyszedł do mnie na kurs A F F Intro. Po A F F Intro zrobił drugie intro, w sensie drugi skok, bo nie musiał już robić tego przygotowania.
Mhm.
I potem mówi, że on by chciał robić u mnie A F F, ale on by chciał robić A F F tak, że sobie będzie skakał wtedy, kiedy będzie miał ochotę i najprawdopodobniej tylko raz dziennie. Ja mówię, James, no nie, nie ma problemu, to jest szkoła leniwa i nawet jest to na rękę, bo uważam, że każdy skacze w swoim tempie, jak mu pasuje.
Mhm.
No i faktycznie tak było, że on sobie się przygotowywał.
Mhm.
Mało tego, miał wylatane w tunelu, był perfekcjonistą, trochę, trochę człowiek taki sfiksowany. Grał na, gra na gitarze, która ma dwanaście strun, to już, to już coś mówi, nie? I ten, i on rzeczywiście przygotował się, każdy skok u niego był bardzo ładny, bardzo dobrze zrobiony. Oczywiście od niego chciał, od tego skoku chciał jeszcze więcej, ale faktycznie bardzo powoli robił i kiedyś jeden, jeden, jeden ze skoczków się go pyta, czy on dzisiaj zamierza skakać.
Mhm.
On tak się na niego popatrzył, mówi tak, no właśnie zrujnowałeś mój cały dzień. Nie? On mówi, ja nie wiem, czy ja będę skakał. Mówi, ja dzisiaj przyjechałem na strefę, ja chcę sobie zobaczyć, jaka to jest atmosfera, zobaczyć sobie, jak wieje wiatr, potrenować sobie na ziemi i potem jak sobie potrenuję na ziemi, to sobie pomyślę, czy skoczę, czy nie skoczę.
Mhm.
A ty się mnie pytasz od samego rana, czy, czy ja dzisiaj skaczę, czy nie skaczę.
Mhm.
Dzisiaj nie skaczę, nie? To, to mi trochę przypomina, że ludzie właśnie mają w swoim, zupełnie w swoim tempie to robią i uszanowanie tego tempa i zrozumienie wreszcie, że Nie przyjeżdżamy tak naprawdę tylko i wyłącznie po to, żeby osiągnąć jakiś pucharek albo żeby osiągnąć jakiś, jakąś, jakąś tekturkę, którą sobie powiesimy na ścianie, tylko że idziemy w, w niektórych sytuacjach, szczególnie stresowych, próbujemy odnaleźć samego siebie.
Mhm. Mhm.
I jeżeli niektórzy potrzebują czasu mniej, niektórzy potrzebują czasu więcej, ale jeżeli się ten czas im zabierze, nie pozwoli się, żeby to robili, to można im to trochę schrzanić. Ale u ciebie trudno było zrobić tak, żeby cię na siłę do czegoś popchnąć, bo jeżeli chodzi o to, to widzę, że masz sporo asertywności.
Mhm. Tak, tak. No myślę, że ta praca, którą robię, e, nauczyła mnie sporo na as- asertywności, kiedy trzeba ludziom powiedzieć nie. <laughs> A więc mm, e, być miłym czasami, ale umieć powiedzieć nie w sposób miły, ja tak powiedział.
Nie być dla nich, nie być dla nich miłym. To może, jeżeli, bo to ponieważ to nie jest M I sześć, w związku z tym możesz, mi się wydaje, powiedzieć widzom, jaką pracę wykonujesz, bo to nie jest prosta praca, też trochę się znam na tym, też spędziłem trochę czasu, trochę czasu nocami z ludźmi.
Tak.
To śmiało, śmiało, niech wiedzą.
Mhm. Ja, ja jestem głównym menadżerem w e, bardzo dużym e, klubie muzycznym, cztery tysiące, e, pojemność cztery tysiące ludzi, e, z muzyką elektroniczną, z muzyką na żywo, taki trochę rave, e, w Anglii, w Bristolu. I e, jak jesteśmy otwarci, kiedy, kiedy mamy noce otwarte, to mamy około sto pięćdziesiąt e, pracowników, nad którymi ja czuwam. E, no i oczywiście cztery tysiące klientów i trzeba się upewnić, że, że nikomu nic się nie stanie, że każdy, że, e, że każdy ma dobrą noc, że każdy ma dobrą imprezę. E, oczywiście nie zawsze się to e, zdarza, ale, ale mamy bardzo dobre recenzje, jesteśmy bardzo uznanym klubem na całym świecie, a więc myślę, że
No, my tu w Hiszpanii, my tu w Hiszpanii trochę wiemy na temat Angoli, którzy przyjeżdżają <laughs> skorzystać z taniego alkoholu, który jest głównie na wybrzeżu Morza Śródziemnego w Maladze i w Marbei.
tak jest. <laughs> Tak jest.
To są znani burdelarze i wiadomo, że jeżeli się napiją, to jest rozrywa, w związku z tym większy szacun, jeżeli potrafisz panować nad tą zgrają.
<laughs> Dzięki.
I to jest, to, to jest, to nie, ja też rozumiem, że masz pewne ochoty na to, chęć na to, żeby zarządzać stresem i wreszcie mieć coś dla siebie, a nie tylko regulować kwestie dla innych ludzi.
Mhm.
No to jest...
Dokładnie, dokładnie, dokładnie. Ale co bardzo doceniam tutaj właśnie z Iwanem, e, podejście Iwana do, do mojego, e, do mojego treningu. W żadnym spo-, w żadnym momencie, w żaden sposób nie czułem się, że, że ktoś próbuje mi coś na siłę popchnąć. Cokolwiek z Iwanem nie rozmawiałem na jakikolwiek temat, Iwan zawsze pełne zrozumienie, e, zawsze była rozmowa na temat skoków, e, co robimy, jak robimy i nigdy nie czułem się, że byłem popychany do przodu, po prostu wszystko w moim tempie i ja to, ja to bardzo doceniam.
A powiedz mi tak, bo ciekawa sprawa jest to, bo mówiłeś, że to jest stres, który podobny jest do stresów z egzaminami maturalnymi. Maturę robiłeś w Polsce jeszcze?
Mhm. Maturę robiłem w Polsce, tak.
Czyli jeszcze cały czas byłeś pod, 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 działałeś pod dyktando polskiego systemu szkolnictwa, który, nazwijmy, z mojego punktu widzenia szkoleniowca, instruktora, jest, jest dramatyczny, nie?
Mhm.
Czyli to jest, to jest, Nauka, która, nauczanie, które polega na odnajdywaniu błędów zamiast, zamiast motywowaniu do myślenia, zakuwaniu zamiast zrozumieniu, to jest yy, i rzeczywiście stres, który, no, co, co tu powiedzieć, potrafiłem się, mając trzydzieści czterdzieści lat, obudzić nagle nad ranem i stwierdzić, że nie przygotowałem się do kolokwium, a dopiero potem sobie przypomniałem, zaraz, przecież, przecież ja już mam to wszystko za sobą, już, już więcej nie muszę się, nie muszę studiować, wszystko jest zrobione, ale, ale, ale to, no, nie, nie, chyba nie było, bo chociaż w życiu lubię stres, to chyba też nie pamiętam, żebym miał jakieś gorsze stresy niż związane ze szkolnictwem, nie?
Dokładnie. Mhm. <laughs> Dokładnie. No, no niestety, u mnie, u mnie, u mnie szkoła to był e, największe źródło stresu w <laughs> moim życiu, wydaje mi się. No i te egzaminy maturalne dobrze mi poszły, ale, ale co tego stresu się tam najadłem podczas nich, no to się najadłem i zostało mi to do dzisiaj, to e, gdzieś w głowie.
Mhm.
Tak jak...
No, ponoć też jest tak, że y, ludzie się stresują, kiedy ze mną skaczą, nie? Że jest, jest taka sytuacja, że ja wiem o tym, że na przykład jeżeli ostatni skok, który robimy, jest to powiedzmy coś, co wygląda jak poziom siódmy.
Aha.
I ten skok poszedł tak sobie, nie? Bo ja jestem przekonany, że jest dobrze, chociaż nie było, to nie wyglądało tak, jakby ktoś z zewnątrz patrzy i ta sama osoba, która skoczyła, uważa, że można było to zrobić lepiej, nie było na tyle dobrze, to ja wiem, że kiedy będzie kolejny skok już beze mnie, to będzie ten skok dużo lepszy niż ze mną, nie? Bo, bo, bo chociaż się mogę uśmiechać, chociaż wszystko co zrobię, co zrobię, to i tak mam gębę mordercy, spadam, spadam obok drugiego człowieka i, i stresuję go swoją obecnością, że jak gdybym był nie wiadomo jakim wymagającym instruktorem, chociaż uważam, że nie jestem, nie?
Mhm.
Ale nie jestem też w stanie z tym nic zrobić i wiem, że tak to wygląda, więc też może być, być może odświeżyłem ci trochę twoje te, <laughs> twoje lęki maturalne ze względu na swoją własną osobowość, czego nie za bardzo potrafię skontrolować, no.
Mhm. Nie, wiesz co, ja myślę, że w twoim wypadku to było bardziej tak, że e, na samym początku to może pierwsze dwa, trzy skoki, twoja obecność, jak wiesz, jesteś zaraz przy mnie, to było e, bardziej taka, e, jak to mówią, e, reasekuracja? Reasekuracja to jest dobre słowo?
No może być, no za, zabezpieczenie.
Zabezpieczenie, dokładnie. Więc czułem się bezpieczny, że jesteś przy mnie, ale może przez to, że czułem się trochę za bezpiecznie, nie czułem, że idę e, za mocno do przodu.
Okej.
Natomiast później, później czułem się tak, że wolałbym, żebym jednak tego instruktora obok mnie nie miał. Czyli ostatnie może dwa, trzy skoki to czułem się tak, że jednak chyba lepiej by mi poszło, gdybym może wyskoczył samemu e, z tego samolotu. Dlatego ten ostatni skok, który zrobiłem, naprawdę nie, nie wiem, czy mi świetnie poszedł, czy nie, w miarę jako tako myślę, że mi poszedł, ale jeżeli chodzi o uczucie samego skoku, to było najlepsze. Najlepiej się czułem podczas tego skoku.
No, niewąt-, wiesz, niewątpliwie także, jeżeli chodzi o naszą autoestymę, to jak, jak to wygląda w szkoleniu, to ten moment wyjścia bez trzymania z samolotu, ustabilizowania się samodzielnie, i potem kontynuacji skoku samodzielnie, to jest coś, co faktycznie jest przełomem.
Mhm.
Nie? Czyli mamy, mamy w szkoleniu z mojego punktu widzenia na to, co robi student, mamy kilka takich momentów przełomowych.
Mhm.
Oczywiście pierwszym jest w ogóle pierwszy skok, nie? Ale, ale, ale weźmy pod uwagę, że ty już kiedyś dawno temu miałeś jakieś skoki, w związku z tym też nie wszedłeś do tego, do tej działalności jako tabula rasa, tylko było tak, że coś tam gdzieś sześć lat temu czy więcej, gdzieś tam ktoś już próbował coś zapisać, a po takich długich przerwach, no niestety, ale tworzą się w głowie demony, które jeszcze nam bardziej utrudniają początek.
Mhm. Mhm.
Nie? Ale powiedzmy, jest pierwszy przełom, czyli wyjście z samolotu, to jest coś ważnego.
Mhm. No.
Kolejnym, kolejnym elementem, kolejnym ważnym etapem jest to, kiedy puszcza się ciebie pierwszy raz w powietrzu i ty czujesz, że bez trzymania sam sobie dajesz radę, nie wpadasz w ten spin, czujesz się o wiele bardziej samodzielny. Ale ten moment, kiedy wychodzisz z samolotu i sam się usamodzielniasz, czyli ten moment wyjścia z samolotu, który jest działaniem pod najwyższym stresem, bo w drzwiach samolotu jesteśmy najbardziej spięci.
Mhm. Mhm.
Więc jeżeli reagujesz w tym momencie w sposób przewidywalny, znaczy, że trochę dogadałeś się ze swoim organizmem i dogadałeś się ze swoimi najgorszymi demonami.
Mhm.
Od momentu, kiedy puszcza się człowieka i nie wpada w żaden spin, nic się z nim nie dzieje, tylko po prostu spada stabilnie, bezpiecznie, to jest z mojego punktu widzenia szkoleniowca już koniec kursu, nie? Czyli już wchodzimy tylko do szlifowania pewnych elementów, żeby było, żeby było spokojnie. U, u Ciebie spotkałem coś nowego, mianowicie to, że spadałeś stabilnie, nie chciałeś nic nowego robić, tylko sobie spadałeś stabilnie, otwierałeś sobie w stabilnej sylwetce spadochron, a w kolejnym skoku znowu nic nie robiłeś.
Mhm.
Nie? To, to jest, to jest coś, coś nowego, coś nowego, co zobaczyłem i też mnie to ciekawi, ale widzę, jeżeli chodzi o maturę, to tak byś czekał na kolejny zestaw pytań podczas, podczas swobodnego pytania, podczas swobodnego spadania.
Mhm.
Coś tam się w tej głowie działo, zobaczymy. Nie? Fajnie, na, na każdym razie tak, swoje, być, może być tak, że inaczej widzimy ten sam proces, no bo raczej musimy go widzieć inaczej, ten sam proces, bo ja go widzę z, z wielu powtórzeń, a ty go widzisz po raz, po raz powiedzmy swój pierwszy, nie?
Mhm. Mhm.
Z, z twojego punktu widzenia może być to, że coś ci nie idzie.
Mhm. Mhm.
Ja patrzę, że ci idzie, tak, ale mówisz, no dobra, to tylko tak mówisz, że mi idzie, ale ja mówię, ja wiem, ale nie potrafię tego bardziej ci pokazać, że wszystko w porządku.
Mhm. Mhm. Mhm.
No, ale to jest też tak, to się musi poukładać, u każdego się układa inaczej w głowie.
No.
Jednych się układa momentalnie, u innych się układa trochę wolniej, a mi bardzo zależy na ludziach, którzy podchodzą do skakania w sposób zachowawczy, bo jeżeli będziesz pielęgnował to podejście zachowawcze do skoków, będziesz o wiele bardziej bezpieczny przez długi czas.
Mhm. Mhm.
Nie? Takie na hura traktowanie akurat sportów ekstremalnych to jest niestety, ma, ma trochę, trochę pachnie trumną, nie? I...
Mhm, dokładnie, dokładnie. No, bezpieczeństwo przede wszystkim. Ale wiesz co, to jest właśnie, jeżeli chodzi o ten proces uczenia się, u mnie też ten proces uczenia się i to, ja to sobie z tego zdałem sprawę dawno temu, ale potwierdziło się to podczas skoków teraz. E, wiesz, no to się nazywa accelerated free fall, czyli accelerated to jest przyspieszony.
Mm.
A wiesz, u mnie jest tak, że Gdyby każdy z tych poziomów był powtórzony jeszcze raz, to by było idealnie. Czyli taki mój, taki mój kurs to by idealnie miał osiemnaście skoków prawdopodobnie.
A, czyli to, co, czyli to, co Ula mówi, że jest A F F slow, to ty potrzebujesz A F F very slow, tak?
Czy... <laughs> Dokładnie.
<laughs>
<laughs> Czyli to już nie jest accelerated w tym, <laughs> tutaj, tylko po prostu free fall course.
Nie, musimy zrobić w menu w takim razie też taki punkt, no, że dla, dla naszych szanownych klientów, jak sobie życzą tak, to proszę bardzo, nie?
<laughs>
W drugą stronę jest niebezpiecznie, ale jak ktoś chce powtarzać, to jest, to jest, to, to jest, powiem tak, to dobrze, bo to no, za każdym razem, kiedy jest szkolenie, to jest kwestia z jednej strony finansowa, a z drugiej strony jest to kwestia taka, że też ambicjonalna, bo ludzie podchodzą do tego, że chcieliby zrobić szybciej niż inni, szczególnie jeżeli przyjeżdżają z kumplami, to, to wiadomo, że w pewnym wieku to przechodzi, nie?
No. No. <laughs> No. Mm. Tak. Mhm, mhm.
Ale kiedy masz dwadzieścia par lat i jesteś nabomblowany testosteronem i masz kumpli, z którymi przyjechałeś, no to jeżeli im poszło szybko, a tobie nie poszło szybko, to jest to poka-, po-, postrzegane jako klęska, nie?
Tak, tak. Mhm. No. No. No, dokładnie.
Ale, ale jeżeli mamy już swoje lata i osiągnęliśmy coś w swoim życiu, to patrzymy na ten proces taki, jak chcielibyśmy najbardziej komfortowo przez to przejść, nie?
Mhm. Dokładnie, dokładnie, dokładnie.
To muszę Uli powiedzieć, bo Ula nie ogląda tych filmów, bo dla niej są za długie, nie? No, a pamiętajcie, moi drodzy, jak wy myślicie, że ja będę to przycinał, ja tego nie będę przycinał, to pójdzie w jednym kawałku, bo ja najbardziej lubię w jednym kawałku, jak idzie. I sobie spokojnie można posłuchać, jak się u, u ludzi kształtują myśli, to jest coś najmocniejszego. Także jeżeli masz, jeżeli masz takie przemyślenia o tym A F F Very Slow, nie jest to, nie jest to częste, naprawdę. Ludzie zwykle chcą, chcą, e, złamać się, chcą, chcą, przy-, chcą prze-, przekroczyć swoje, swoje możliwości, ich nie znając, nie?
Mhm, mhm. Mhm.
Na siłę zrobić coś, co znowu jest dla nich zupełnie nie, nie do oszacowania.
Mhm. Mhm.
Od samego początku to jest zły pattern, to jest zły wzór, to nie tak powinno być, dlatego że jeżeli na początku łamią te, te pewne reguły, to najprawdopodobniej będą łamali je przez całą swoją karierę. Nie?
No, no, dokładnie.
Więc lepiej spokojnie to, to podejście, dlatego też, dlatego mówię, dlatego ten wywiad dla mnie był o wiele isto-, o wiele bardziej istotny, nie ci skoczkowie, którzy do mnie skakali, niech się nie, nie myślą, że to z nimi nigdy nie robiłem wywiadów. Nie, trochę mi się pozmieniało też, bo patrzę, że na kanale coraz więcej ludzi chcą oglądać takie rzeczy, które są właśnie gadane i nie są, nie są ani montowane, ani nie są w żaden sposób manipulowane, tylko po prostu sobie rozmawiamy.
Mhm.
I też dla mnie, mnie to tknęło, że to jest uśmiechem, bez żadnego takiego podejścia, że o Jezu, co się stało, że spierdoliłem, że nie, nie idzie mi jak dobrze, że to muszę coś z tym zrobić, muszę pójść na tunel. Nie, właśnie nie, bo po prostu tobie się nie spieszyło, nie? I ten ostatni skok. I tak sobie myślę, no może bym ci powiedział pocisnąć i mówię tak, weź jakbyś jeszcze pierdyknął raz, spiął tyłek, to byś skończył ten kurs. Ale ja sobie myślę, no nie, przecież przez tyle razy dziś ja po, się, się, się widzimy od tylu dni i widziałem, jak to wszystko wygląda.
Nie. O. Aha.
Mówię, nie, dla ciebie to będzie, to dla ciebie wystarczy. I widziałem, widziałem, że to idealnie dopasowało się do twoich oczekiwań. Jak powiedziałem, że zrobiliśmy, mamy czas, moglibyśmy zrobić jeszcze ten skok, ale jest okej.
Mhm. O. Mhm. No.
Zatrzymajmy teraz, przecież zawsze tu można wrócić.